Mazury.
Fuck, marry, kill. Za chwilę zostaną ci wyświetlone grupy po trzy obrazki każda. Będziesz musiał zdecydować, kogo chciałbyś fuck, kogo chciałbyś marry, a kogo chciałbyś kill.
W porządku, masz może tutaj wieśmaka do zjedzenia?
Do jedzenia? Dlaczego?
Muszę jeść.
No to ale to 30 minut nagrania i wiesz, będziesz wolny, będziesz mógł sobie zjeść.
Dobrze, Tomku, ale wieśmak jest rzadki bardzo.
Tutaj nie mamy, mordo, w sensie są kamery nagrane, to zaczynajmy, to zjesz to potem. Fuck, marry, kill w takim razie zaczynamy, poprosimy o pierwszą parę.
A dobra, tutaj masz schowałeś.
Mazury, co ty robisz? Oddaj.
No zostaw, debilu, tyle czekam, aż wrzucą do restauracji.
Oddaj wieśmaka, tylko wstyd robisz, wstyd.
Kanapę ubrudziłeś.
Widzisz? Zniszczysz mu wszystko zaraz.
Niefortunna sytuacja.
Mamiko Lisieckiewiczu,
Debilu, oddaj.
Oddaj.
Madeline Gabi.
Zawsze musisz Sajanina odwalać go kusławie.
Nie jesteś godzien wieśmaka po prostu.
Ja już nie mogę. Nie mogę. Nie mogę.